Hej, ja jestem Jules i pokażę wam dzisiaj, jak grać Clove. Postaram się po prostu omówić wam Clove jak najbardziej tylko mogę. Sam mainuję Clove i gram bardzo dużo, więc myślę, że się dowiecie sporo. Zostawcie łapę w górę, suba i napiszcie w komentarzach, do jakiego agenta chcecie kolejny poradnik, a my lecimy z opisem umiejętności. Co robi pierwsza umiejętność, czyli te motylki na dole? To jest nic innego jak overheal, czyli na przykład, no nie? Lecę sobie, fraguję lub zdobywam asystę, bo również po asyście możecie zdobyć. Klikacie sobie pierwszą umiejętność, no i w tym momencie, słuchajcie, dostajecie na chwilę, regeneruje wam się HP na chwilę oraz szybciej się poruszacie. Oczywiście wam później przedstawię, w jakich momentach warto to używać. Kolejna umiejętność to jest granat. W momencie, kiedy rzucicie granat, on, co ważne, jak widzicie, ma pewną odległość, w sensie nie może, on nie leci w nieskończoność, nie można nim robić line-upów, on po jakimś czasie wybucha, ale rzucacie granat i w momencie, kiedy ktoś wejdzie, przeciwnicy czy sojusznicy w niego, to mają zmniejszone HP oraz przez chwilę otrzymują podwójny damage. Smoki, słuchajcie, smoki, macie taki radar z tymi smokami, macie pewien obszar, po prostu klikacie lewy przycisk myszy lub lewy ten przycisk na padzie, klikacie prawy, żeby rzucić i rzucacie również smoka. Co ważne, smoki możecie rzucać po śmierci, więc w momencie, kiedy na przykład zginąłbym w tym miejscu, no to mam tylko ten obszar, gdzie zginąłem, czyli od miejsca waszego zgonu tam możecie rzucać smoki, z czego ten obszar jest troszeczkę mniejszy. Dlatego warto pamiętać, wiecie, trzeba mądrze umierać grając Clove, bo dalej możecie się przydać drużynie nawet po śmierci. Dobra, ult. Ult jest też giga prosty, słuchajcie, jeżeli to chodzi. Zginiecie, używacie ulta, rezujecie się, na chwilę jesteście nieśmiertelni, jak na tym nagraniu, które teraz widzicie. W momencie, kiedy już będziecie śmiertelni, no to wyciągacie broń i macie określony czas, ten pasek na dole to jest określony czas, gdzie możecie zdobyć fraga lub asystę. Jeżeli tego nie zrobicie, to giniecie, jeżeli zdobędziecie fraga lub asystę, to zostajecie przy życiu, więc no macie chwilę, żeby dostać drugie życie, ale nie jesteście śmiertelni w nieskończoność. Dobra, więc opis umiejętności za nami, teraz sobie przejdziemy do tego, jak poprawnie używać umiejętności. I zacznijmy sobie od smoków, słuchajcie, od smoków sobie zaczniemy. Co ważne, ja wam nie pokażę wszystkich smoków na każdej mapie, jak gdzie rzucać, pokażę wam takie najważniejsze tipy. Jeżeli chodzi o taki obszerny poradnik, jak rzucać smoki ogólnie kontrolerami, to zrobię taki filmik w przyszłości. Myślę, że to po prostu będzie lepsze, bo na większości kontrolerach smoki się rzuca w taki sam sposób, więc nie ma sensu tego powtarzać w każdym poradniku. Zrobię jeden poradnik, ale wam tutaj pokażę takie najważniejsze zasady. Więc grając kontrolerem, gracie mniej więcej na środku mapy, czyli na przykład na Ascencie gram sobie na środku i mogę w tym momencie smokować side A oraz side B oraz mida. To jest bardzo ważne, tak trzeba rzucać po defensie smoki. Teraz jak rzucać smoki po defensie, słuchajcie. Nie rzucacie smoka w ten sposób. Dlaczego? Bo zabieracie sobie przestrzeń. Zawsze, ale to zawsze staracie się zabrać przestrzeń przeciwnikom a nie sobie, ok? Czyli w momencie, kiedy mamy smoka w ten sposób, to zabieracie sobie przestrzeń, bo przeciwnicy mają więcej przestrzeni, więc rzucacie jak najbardziej do tyłu smoka. Rzucam tutaj i teraz patrzcie na to, sobie nie zabieracie przestrzeni, a ile zabieracie przestrzeni przeciwnikom. To jest bardzo ważne i zawsze, ale to zawsze rzucajcie w ten sposób smoka, czy to po defensie, czy po ataku, tak żeby zabrać przestrzeń waszym przeciwnikom. Również możecie robić one-waye. One-waye są bardzo ważne w tej grze. Pokażę wam, jak działają one-waye i jak je rzucać. Po prostu szukacie sobie boksa, na którego możecie rzucić smoka. O, patrzcie. Tutaj pikują przeciwnicy, tu jest jakiś taki box, jakaś ściana. Rzucam sobie na tę ścianę smoka. O kurde, one way. Co ten one way robi? Robi to to, że wy widzicie przeciwników, kiedy oni was nie widzą. W momencie, kiedy przeciwnik tu będzie szedł, będziecie widzieć jego nogi, strzelacie, on was nie widzi i macie fraga. To samo możecie robić na różnych takich pozycjach, czyli załóżmy, atakujecie, dajecie tutaj spajka, spike leży, cofacie się, no i w momencie, kiedy przeciwnicy już wchodzą w site, rzucacie tutaj smoka, jest one way. W momencie, kiedy przeciwnik będzie chciał defować spajka, no to on was nie widzi, a wy widzicie jego nogi i możecie bardzo łatwo wygrać rundę, więc o one wayach pamiętajcie, kiedy w ogóle rzucać te smoki po ataku? No rzucacie wtedy, kiedy wchodzicie w site. Nie rzucacie od razu, jak runda się rozpocznie smoków, bo to jest bez sensu. Czekacie, aż będziecie wchodzić w site, czyli jeżeli jest info rush, no to wtedy możecie faktycznie rzucić od razu, ale jeżeli gracie pomału, to czekacie, aż wasza drużyna zacznie wchodzić w site i dopiero wtedy rzucacie smoki, bo pamiętajcie, smoki nie trwają wiecznie, one są przez określoną ilość czasu, więc musicie mniej więcej patrzeć na to, co wasi sojusznicy robią lub się po prostu z nimi odpowiednio dogadajcie, żeby po prostu na czas rzucić dobrego smoka. Dobra, jak używać umiejętność, którą jest C, czyli heal? No po pierwsze używacie wtedy, kiedy macie mniej niż 150 HP wraz z armorem, ponieważ to jest bez sensu, kiedy użyjecie mając 150 HP, no to tylko dostajecie przyspieszenie, czasami to przyspieszenie się przydaje faktycznie, aczkolwiek kiedy zadacie damage. Dobra, więc załóżmy, sytuacja, no nie? Sytuacja jest taka, pikuję, tu jest przeciwnik, zdobywam fraga, straciłem HP, używam sobie swoją pierwszą umiejętność i w tym momencie mam przez chwilę więcej HP i szybciej biegam, więc pikuję, wchodzę w site. Dlaczego wchodzę w site? Dlatego, że jeżeli nie wejdę w site, no to tak naprawdę tracicie umiejętność, bez sensu użyliście umiejętność, więc pamiętajcie, że w momencie, kiedy używacie swoją pierwszą umiejętność, te motylki, czyli heala, to co mam pod C przypisane, to musicie pikować, wchodzić w site, bo inaczej to jest po prostu bez sensu, staracie się szukać po prostu przeciwnika w tym momencie. No i przez to, że szybciej biegacie, no to pamiętajcie, że możecie również jakby bardziej swingnąć, czyli na przykład zamiast piknąć w ten sposób, no to już piknę w ten sposób, dlatego że po prostu szybciej biegam. Dobra, kiedy używać umiejętność Q? Ja z tego co widzę na ocenianiu klipów, większość z was używa źle umiejętność Clove, słuchajcie. Nie używacie tej umiejętności tak o, Nic nie robicie, to jest błąd, tak nie robimy. Puszczamy naszą umiejętność wtedy, kiedy chcemy z nią coś zrobić, czyli sytuacja, powiedzmy, pierwsza sytuacja, którą tutaj robię, wchodzą w site, leci flash, rzucacie, pikujecie i zabijacie, bo mają mniej HP i łatwiej będzie ich zabić. Druga opcja jest taka, że rzucacie sobie smoka, wiecie, że przeciwnicy tutaj są, rzucacie w smoka lub za smoka umiejętność i skanujecie. Skanujecie, słuchajcie. Ponieważ wtedy jest bardzo duża szansa, że zabijecie. Również oczywiście możecie to rzucić za smoka, czyli nie wtedy, kiedy są w smoku, ale za smokiem. No to powiedzmy, że tu rzucam, przeciwnicy mogą być w tym miejscu, no nie? Tam bardziej z tyłu, no to rzucam bardziej do tyłu tę umiejętność. No i w tym momencie po prostu tutaj wybucha, chyba nawet trochę źle rzuciłem, no ale tutaj wybucha, no i ponownie po prostu od razu po tym skanujecie. Ale coś, co jest bardzo ważne. Kiedy chcecie skanować przez smoki, raczej grajcie fantomem. Dlaczego? Słuchajcie, jak strzelacie z fantoma przez smoki, nie widać waszych strzałów. W momencie, kiedy byście strzelali z Vandala przez smoka, przeciwnicy będą widzieć, skąd strzały lecą i w ten sposób pewnie często giniecie przez smoka, po prostu widzą przeciwnicy, skąd lecą strzały, więc ogólnie raczej polecam grać fantomem, przynajmniej po defensie. Ja tak zrobię z reguły, że po defensie gram fantomem, po ataku Vandalem w przypadku kontrolerów. Oczywiście będziecie grać jak chcecie, ale pamiętajcie o tym, że strzałów po prostu z fantoma nie widać. Również możecie tą umiejętność użyć wraz ze swoją drużyną. Słuchajcie, sytuacja jest taka, macie raze, prosicie, hej, rzuć nade'a, rzucacie razem tutaj umiejętność, wyrzucacie tą umiejętność, raze rzuca tutaj nade'a, przeciwnicy są obici, otrzymują podwójny damage, Raze'ka zdobywa fragi, macie pierwsze dwa fragi na przykład od razu na samym początku rundy, więc starajcie się również robić tak zwane combo wraz ze swoimi sojusznikami. Oczywiście można to robić na różnych mapach, w różne pozycje, po prostu sami pokombinujcie, gdzie moglibyście to ze swoją drużyną zrobić. Pamiętajcie, warto być kreatywnym, jeżeli chodzi o smoki, jeżeli chodzi właśnie o używanie wszystkich umiejętności. Również to możecie zrobić ze sobą, albo na przykład wasz sojusznik tutaj stoi z Odynem i chce skanować z Odynem, bo oczywiście to jest częsta taktyka, to wy, żeby mu pomóc, używacie po prostu swój granat. W tym momencie, jeżeli przeciwnicy będą tam biec i on będzie skanować z Odyna, no to jest duża, większa szansa, że zabije, więc pamiętajcie, tę umiejętność używacie po to, żeby po prostu sobie pomóc we fragach, nie żeby rzucić i nic z tym nie zrobić, bo to jest bez sensu, tracicie w ten sposób umiejętność. Dobra, a kiedy tak naprawdę warto użyć ulta? No, są różne sytuacje, ponieważ możecie być w sytuacji 1 versus 1, bo jest tylko jedna sytuacja w przypadku 1 versus 1, kiedy możecie użyć ulta, kiedy jest zaplantowany spike. Ja wam to w tym momencie pokażę, słuchajcie, ja sobie tutaj zginę, jestem sam w drużynie, zginąłem, jak widzicie nie mogę użyć ulta, ale słuchajcie, w momencie, jeżeli zaplantuję spajka, o, zaplantowałem sobie spajka i jestem sam w drużynie, nie mam żadnego sojusznika do pomocy, to w momencie, kiedy zginę, Oj, nie zginąłem. W momencie, kiedy zginę jeszcze raz, mogę użyć ulta z powrotem, więc używam ulta, chowam się i pikuję, prawda? Oczywiście pamiętajcie również właśnie taki tip do ulta, starajcie się schować lub piknąć pod swoich sojuszników, no nie? Sobie włączę może nieśmiertelność albo autorespawn, żeby nie zginąć od razu, więc w momencie, kiedy albo cofamy do sojusznika, czyli wiecie, że to jest sojusznik, wy ultujecie i tak trochę bejtujecie, wasz sojusznik jest już wcelowany w przeciwnika i po prostu fraguje i zawsze jest ten 1 za 1 frag, więc w taki sposób to wygląda. W momencie, kiedy jesteście po defensie, nie ma takiej możliwości, żeby użyć ulta, kiedy jesteście sami w drużynie, potrzebujecie mieć zawsze sojusznika, więc zaplantowanie spajka po ataku to jest jedyny moment, kiedy możecie użyć ulta, kiedy jesteście w sytuacji 1 versus 1, a tak to zawsze potrzebujecie sojusznika. No i co ważne, słuchajcie, mam ulta, atakujemy site, no nie? Zamiast po prostu czekać, dać wejść, wygracie w tym momencie agresywnie, to jest giga dobre. Smokujecie, słuchajcie, wchodzicie i wy wchodzicie jako pierwsi, giniecie, spoko, używacie ulta, wasi sojusznicy mogą wejść za wami, zdobyć fragi, wy zdobywacie fraga, zostajecie przy życiu, więc to jest również dobre, żeby wchodzić jako pierwszy w momencie, kiedy macie ulta, albo zostawiać go właśnie na postplant, czyli na przykład mówicie sobie sojusznikom, hej, nie pikuj, ja mam ulta, wy pikujecie jako pierwsi, nawet jeżeli zginiecie, to macie ulta i dajecie po prostu przewagę swojej drużynie w ten sposób, więc pamiętajcie, żeby starać się jak najmądrzej używać tych wszystkich umiejętności. Dobra, słuchajcie, teraz przejdziemy sobie do paru klipów, które udało mi się na moich streamach zrobić i omówię wam, co tam konkretnie zrobiłem i co możecie się z tych klipów nauczyć. Więc słuchajcie, mamy mój pierwszy klip, jestem tutaj trochę podwójnie, <laughs> ale dobra. Mamy mój pierwszy klip, słuchajcie, więc o, może sobie troszeczkę wyciszymy, co ja tak naprawdę tutaj robię.
Jak wtedy zbiłem pion.
Jak widzicie, gram mniej więcej na środku, no tutaj już wiedziałem, że sojusznicy wchodzą, ale wam musi być dziwnie, kiedy oglądacie mi podwójnego, co? No i co się stało, słuchajcie, jak widzicie, zdobyłem asystę. Dlaczego zdobyłem asystę? Dlatego, że zasmokowałem po prostu w dobrym momencie i coś, co się stało w tym klipie takiego, no to oczywiście tutaj sfragowałem. O, i to jest bardzo ważna rzecz, czyli żebyście się nauczyli, jak skanować w smoki. Dlaczego strzeliłem tutaj i zabiłem? Dlatego, że to jest bardzo częsta pozycja, jeśli przeciwnik ustawi. Raczej przeciwnik się ustawia pod kątem, zaraz wam to pokażę w grze. No i sobie po prostu skanuję w tych pozycjach. Ja już wam to pokażę w grze, o co dokładnie chodzi. Więc wracamy do gry, słuchajcie, i słuchajcie, mamy tutaj smoka, nie? Dlaczego skanuję tę pozycję? Ponieważ przeciwnicy często stoją w tym miejscu albo w tym miejscu, czekają na smoka, więc przeskanowanie tej pozycji jest bardzo dobre, przeskanowanie tak samo tej pozycji może być dobre. Oczywiście ja również, wiecie w jaki sposób ja również lubię skanować? Rzucam smoka, ja lubię skanować po prostu w taki sposób, kiedy totalnie nie wiem, gdzie mogą być sojusznicy, ponieważ wtedy skanuję tak naprawdę całego smoka. Oczywiście jak jeszcze to z granatem robię, no to wtedy jest najprościej, Po prostu w taki sposób zrobić, ale również to dotyczy się innych pozycji. Patrzcie na to, rzucę sobie smoka w tym miejscu, gdzie będzie przeciwnik. Przeciwnik najpewniej będzie w tej pozycji. Skanuję sobie tę pozycję, ewentualnie będzie w tej pozycji, no ale najczęściej się ustawi w tej właśnie pozycji. Również w przypadku CT na przykład smokujemy sobie CT, gdzie przeciwnik będzie, pewnie będzie do tej strony lub do tej strony, mało kiedy ktoś stoi na środku, oczywiście warto całe przeskanować, ale myślcie, jakby starajcie się myśleć jak przeciwnik, no nie? Gdzie przeciwnik za tym smokiem lub smoku mógł się schować, tak żebyśmy mogli go bez problemu przeskanować. To jest pierwszy tip właśnie z moich streamów, który tutaj dla was mam. Lecimy z kolejnym. Ok, mamy mój kolejny klip. Tutaj miałem jeszcze bardziej wyrazisty kolor włosów, bo mi się już sprał. Rzuciłem smoka, jak widzicie, o, to jest to, co mówiłem, widzicie? Skanuję te i te pozycje, bo ludzie albo od prawej, albo od lewej po prostu holdują. Sobie to skanuję, no to jest Vandala, więc widzieli, gdzie jestem, ale patrzcie, rzucam one way'a w tym momencie na sunsecie oraz rzucam granat. Jak widzicie, po granacie od razu zaczynam skanować. Co prawda robię błąd, że robię to z Vandala, bo akurat miałem Vandala, no ale wiadomo, jak już się nie ma z czego, no to warto po prostu spróbować swoich sił.
O, i dwie asysty
Zdobyłem dwie asysty. Za co zdobyłem dwie asysty? Za one way'a oraz za ten granat. Moi sojusznicy również pod to grali i patrzcie, ten one way również zatrzymuje przeciwników.
dostałem, patrzcie.
Trzy fragi wleciały, tak naprawdę my dzięki temu, z tego co wiem, wygraliśmy po prostu rundę.
One Way pomógł.
Więc właśnie w ten sposób to wygląda, warto rzucać, warto skanować, tutaj to wam to w praktyce pokazałem. Lecimy z kolejnym klipem. Kolejny klip, który tutaj mam dla was, no to po prostu one way, który już myślę, że bardzo dobrze znacie, prawda?
I ja o 13 jeszcze powinienem live'a.
Rzucam one way, oto akurat na konsoli grałem, jak widzicie, więc trochę movement może być gorszy, ale jest one way i patrzcie, to jest idealny przykład na to, jak one way działa, widzicie? Ja widzę ich nogi, oni mnie nie widzą w tym momencie. Skanuję, easy frag. Nawet na to, jak nie umiem grać na konsoli, jak widzicie, łatwo zdobyłem dzięki temu fraga. No i zmieniam od razu pozycję, żeby wiadomo, nie stać cały czas w tej samej pozycji. Jeden frag, nie ma co za bardzo być greedy. Jeszcze tutaj sobie dorzuciłem smoka. O, dlaczego dorzuciłem smoka takiego, a nie głębszego? To jest też dobra rzecz, którą bym chciał wam pokazać. Dlaczego? Ponieważ tu jest trap Cyphera. Zrobiłem to po to, że w momencie, kiedy przeciwnicy by chcieli rushować, to jest większa szansa, że wejdą w ten trap Cyphera, więc ponownie jest to wykorzystanie smoka bardzo sytuacyjnego pod trap Cyphera, po prostu pod swoją drużynę. Kolejny klip. No i słuchajcie, mamy kolejny klip, również no ten Ascent i Sunset, no to chyba jedyna mapa, którą tutaj grałem, nie? Ale sobie podszedłem pod tego smoka, jak widzicie, podszedłem sobie w tę pozycję, wiedziałem, okej, nie trafiłem strzałów, co teraz robię w tym momencie? Zamiast głupio pikować, rzuciłem sobie smoka po to, żeby zmienić pozycję. Więc rzuciłem sobie smoka, który teoretycznie pomaga przeciwnikom, bo zasłaniam im shorta i nie muszą patrzeć w tej pozycji, ale zrobiłem go po to, żeby zostać przy życiu, bo oni wiedzieli, że ja tam stoję, więc rzucenie tutaj smoka była najlepszą opcją, bo w tym momencie mogłem sobie zrotować i całkowicie zmienić pozycję, więc tak, również smoki możecie używać po to, żeby po prostu zmienić pozycję. Od tej miałem czerwone włosy swoją drogą, cały czas mam inny kolor włosów, standard, nie? Ale właśnie w taki sposób to wygląda.
Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o takie podstawy na Clove i mam nadzieję, że wam pomogłem jak lepiej po prostu grać Clove. Niedługo na kanale pojawi się filmik, gdzie rzucać smoki, to będzie się dotyczyć już wszystkich kontrolerów, więc to będzie bardzo, bardzo również obszerny poradnik. Dzięki za oglądanie, stawcie łapę w górę, suba i napiszcie w komentarzu, do kogo chcecie kolejny poradnik, do jakiej postaci, więc dzięki za oglądanie i cześć!